Dobry wieczór Państwu. Kwestia uzupełnienia do poprzedniego wideo. Dostałem mnóstwo zapytań i próśb o pokazanie statementu z tamtego automatu. Faktycznie może błąd, że nie zrobiłem tego od razu, także od razu uzupełniam. Tradycyjnie wchodzimy na VPS-a. Tu mamy na nasze trady. Tu mamy historię, tak? Historię, mamy historię. Z historii wydrukujemy cały raport do dziś. Taki z wykresem najlepiej, żeby był. Mamy. O. I na samym końcu nam się to wyświetli. Pewnie o tą stronę Państwu chodzi. Także proszę sobie przeczytać. Ja mogę już powiększyć i więcej chyba nie dam rady. Ale pewnie drawdown Was interesuje najbardziej. 5,34. No i to, co jest ten wygranych pozycji 92, 91,40. Długie, krótkie. I to najważniejsze w tym momencie chyba. Także ja dziękuję. Jakby jeszcze jakieś pytania były, to postaram się odpowiedzieć. Jeżeli mailem nie będę mógł, to po prostu zrobię dodatkowy taki filmik uzupełniający. Aha, bardzo ważna sprawa. Proszę zobaczyć, tutaj linia nie jest idealnie prosta. Wiadomo, ona się będzie wypłaszczać w miarę grania, bo to jest tylko 3 dni. Ale tutaj widać takie charakterystyczne dla technik spinowych daszki. To nie jest żadna pomyłka, nic się tutaj nie dzieje, tylko po prostu, żeby nam nie spadł, właśnie żeby tego drawdownu nie było, musimy zagrać zagranie spinowe, które nam pozwala po prostu utrzymać ten. A z racji tego, że mamy bardzo duży gain, wręcz ogromny, no to po prostu musimy stosować takie rzeczy. Później jak przejdziemy na trochę mniejsze gainy, to te daszki będą troszkę mniejsze, będą w dłuższych odstępach czasu występowały, jeżeli będziemy używać oczywiście tych technik spinowych. Kłaniam się to wszystko i oczekuję dalej na informacje. I zapytania oczywiście.